Mm.
Dobra, kurwa, poszło. Możecie się przywitać z kurwami. No, zajebiście się przywitać. Kurwa, gdzie mam wchodzić? Czekaj.
Y, Cześć, z tej, z tej strony Paco Wysoko.
Kurwa, czy się dobrze czujesz? Co?
Z tej strony Paco Wysoko, cześć.
<laughs> Dobra, kurwa.
Witajcie.
Lecimy. Opening życia.
Jebać Rozena!
Co to kurwa? O, czekajcie, tu może być ciekawy drop. O.
Jebać Rozena!
O! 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 O, stój, kurwa! Nie! Kurwa! Kurwo jebana.
G Z, G Z.
Nie no, takie po chuju w sumie.
Dobra, Macko, Macko, zamknij dupę.
Kurwa, Maciej zaraz cię wypierdala z tego kanału. O! O, kurwa, o! O! No! Kurwo, nie! Kurwa!
Hmm, wow.
Dobra, to teraz drugi opening.
Naprawdę wow.
Kurwa, ale sypie. Ja to w ogóle nagrywam?
Będę na YouTubach?
Y, tak, będziesz, będziesz, no. O kurwa, astralną dropem.
Macko, byś się normalnie zachował, a nie.
Nie no, że ty piszesz do mnie Peter Park. Ej, żadnej duszy? Dobra, jeszcze. Astralna z astralnej.
Peter Parka?
Dwój, dwójka.
Astralna z astralnej.
Dobra, chuj, nie wystawiam tego. Dobra, to jest cały drop. O.
Pozdrawiam mamę, tatę i Poparka.
Gówno tam dropłeś grube.
Dobra, kurwa, dropem czternaście podręczników, kurwa. Nie jest gówno. S?
Jaki syf.